To już druga edycja Grand Prix biegów na terenie miasta Oleśnicy. Dzisiaj dołączyliśmy do tego jeszcze festiwal biegów rodzinnych, w których uczestniczyły dzieci e, jako krasnale w liczbie ponad stu dwudziestu oraz e, biegi duetów rodzinnych. W dzisiejszych biegach uczestniczyło stu czterdziestu sześciu zawodników oraz jedenaście duetów rodzinnych. To wszystko w ramach festiwalu biegów rodzinnych. Dzisiejsza sobota <clears throat> była również dniem wolontariatu, gdzie wielu wolontariuszy w imprezie charytatywnej zbierało na rzecz małej Nikoli. Była to zbiórka publiczna organizowana przez Związek Harcerstwa Polskiego. Druhowie i druhny Kówca Z H P w Oleśnicy przeprowadzili zbiórkę pieniędzy na rzecz tej małej Nikoli. Ogólna liczba zebranych pieniędzy oczywiście będzie upubliczniona, niemniej jednak ofiarność wszystkich oleśniczan i gości, którzy przybyli na dzisiejsze biegi, był przeogromny i serdeczne dzięki zarówno tym, którzy ofiarowali pakiety dla, dla tych, którzy do puszek wkładali pieniążki. I bardzo serdecznie również chcę podziękować wszystkim tym, którzy przyczynili się w ogóle do organizacji, ponieważ jest to impreza kolejna, gdzie w Oleśnicy bardzo dużo oleśniczan przychodzi na te biegi. Równie bardzo serdecznie dziękuję wolontariuszom, którzy opracowali i regulamin, i, i czuwali nad bezpieczeństwem, szczególnie służbom ratowniczym. A tutaj musiałem też jakby skierować słowa podziękowania młodym druhom O S P Wieruszów, którzy fantastycznie zaprezentowali program, jak udzielać pierwszej pomocy, jak zachować się w czasie jakichkolwiek zagrożeń dla życia i zdrowia człowieka.